A ten co? Musisz mnie pochwalić, gościu, bo zobacz, co zrobiłem.
Widzę, że udało ci się otworzyć tę bramę. To zaklęcie, którego użyłeś, było całkiem sprytne.
Ach.
No, możemy iść dalej.
<laughs> O nie. O Jezu, a co to jest? To są posągi, czy to będzie chciało mnie bić? Posągi jakieś. Dobra, idę najpierw tu w takim razie na górę.
To mi wygląda na jakiś piedestał. Może leżał tu kiedyś artefakt, którego szukasz.
Bardzo możliwe, ale już go może tu nie ma. Na to wygląda. Co bardzo nie sprzyja nam, bo będziemy musieli przeszukać ten przybytek. Dobra, jeszcze tamtą basztę idę sprawdzić. A jest inna droga? Tu jest jeszcze do dziury, dobra. Nic tu nie ma. W sumie im niewiele brakowało, jakby zrobić naprawdę dobrze napisaną grą z dużym budżetem, w takiego Gothica, z dobrym systemem walki, to mogłyby być Dark Soulsy trochę wcześniej. <laughs> Tylko to by potrzebowało dużo większego budżetu. Nie mów, że będę musiał przewrócić ten pal. Co muszę zrobić? Kolumna, no. Może potrzebuję młotka, żeby ją zniszczyć. O Jezus, nie wiem, co potrzebuję tutaj, szczerze powiedziawszy. Może tego durnia muszę zawołać, żeby mi pomógł. No bo tam musi się dać jakoś przejść, nie? Przecież. Może rękoma. Nie wiem, co tu powinienem zrobić. Ale on tu nie przyjdzie za mną. Dobra, chuj z tym. Strata czasu i tak. Gdzie on w ogóle jest, ty? Gdzie ten koleś w ogóle jest? Gdzie on kurwa polazł? Nie mów, że on został na samej górze tam. A czy on pójdzie za mną w ogóle na górę? Bo może faktycznie potrzebuje pomocy tego kurwa głąba, żeby coś z tym zrobić. Gorn, wdrapiesz się? Chuj, on się tu nie wdrapie. Głupek będzie tu stał.
Do boju!
Dobra, olewam to. Chyba że tam jest ten kurwa kamień jebany. No ale dobra, jeżeli jest, to wrócę się tam. Idę na razie tu najwyżej. Chyba że będę musiał coś zrobić innego, nie wiem. O, o.
No leszcz, kurwa. Tu trzeba sprawdzać te wszystkie zjebane miejsca, bo se kurwa wymyślili ludzie, że będą jakieś przyciski w ścianach. O!
A więc znalazłeś swój magiczny artefakt.
Tak, muszę zanieść ten kamień ogniskujący do magów wody.
Pójdę kawałek z tobą.
Przemiana w wilka. Przemiana w ścierwojada? O kurwa. To ja może jakimś czarem trzeba to wywrócić, co? Tym kamieniem, ten kamień, czy nie? Dobra, jeszcze jeden nam został w sumie. O. Dobra, muszę z nim podjąć chociaż raz normalną walkę, bo ten Yeti ostatnio... Zobaczymy, jaki mi damage zrobi najpierw. Co za kurwa... Co za wieśniak. Tamten oczywiście mi nie pomógł, bo kurwa się zamotał w... gdzieś. Czy on gdzieś tam polazł? Nie widziałem go. Jesteś tu ty kurwa głąbie? Tak głupich NPC-ów to w żadnej grze jeszcze nie widziałem.
O jasna cholera! A co to za monstrum?
O, skąd się tu wzięło coś takiego?
To mi wygląda na jednego z tych niezniszczalnych troli, ale jest trochę mniejsze. Trudno. Jeśli chcemy się stąd wydostać, musimy go jakoś minąć.
Och, ja pierdolę. Ta gra kurwa...
Nie było łatwo.
Tak, ale w końcu się nam udało. To chyba był jakiś młody troll.
Ta gra naprawdę jest nieudolnie to zrobiona.
Więc pewnie nie chciałbyś wpaść na jego rodziców, co?
Raczej nie.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Chcę tu trochę zostać i rozejrzeć się po okolicy, ale na pewno jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia, przyjacielu.
A mogę go zajebać? Chyba nie, to jest zbyt ważna postać. No dobra, bo mi kurwa coś... Cappuccino waniliowe? O kurwa. Kupiłeś ekspres? <laughs> O, widzę, że zmierzasz na ciemną stronę mocy, kurwa. <laughs> Jaki ekspres kupiłeś? A, okej. I co? I da się to jakoś coś z tym zrobić? Może musiałbym się zamienić w... Tak, kojarzę, no to dosyć popularna. Ale kupiłeś taki, co po prostu wsypujesz kawę i on sobie miesza. Tam wlewasz mleko, wsypujesz kawę i on sobie robi już wszystko z automatu, nie? Taki typowy ekspres. Znaczy typowy, w sensie taka maszyna w zasadzie do robienia kawy. Przemiana w wilka. No nie wiem, ty. Masz jakiś pomysł, co tu zrobić? No bo przecież nie porąbię tego. Nie porąbię tego ani tym, ani tym. Oj, nie, nie. Jebnij meteorita. No nie mogę właśnie, bo nie mam...
No to jakbym zmienił broń, to teoretycznie się wydaje, że... Uuu. Czy ty jeszcze, Gorn, coś ode mnie chcesz?
Znowu szukasz kłopotów.
Co?
Do zobaczenia.
Tak, jeszcze jeden, no. A został jeszcze jeden. Teraz muszę iść na sam dół. Czyli musiałbym... Dobra, idę sobie, nie będę się cofał jakoś tak specjalnie tymi teleportami sobie popodróżuję, bo może jakiegoś stworka spotkam. Warany jakieś. Wyjebał się. A nie, no dobrze, to tutaj było. To było tutaj. Patrz, jest ten chujek tutaj dalej. Zrespawnił się. Za niego ile było? 1000? Więcej. Golem mostowy. A nie mam jak teraz dźwięku za bardzo podłączyć. O, patrz. Jest jakiś ziomal. O.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
O!
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Co to jest?
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem.
Mam ten dokument.
Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niech się pierdoli, no wykorzystam go, bo muszę jeszcze kamień znaleźć, ale kamienia nie znalazłem.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
To go chociaż trochę wykorzystam. Nie? Żeby mi pomógł. No a jak to możliwe, że kamienia nie znalazłem, ty?
Co? Przecież byłem tu wszędzie do chuja. Ty poczekaj, bo ten dureń się kurwa zgubi zaraz. Ja pierdolę. Dobra, wiesz co?
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Patrz, są te harpie tu. W sumie dwa razy można powiedzieć, że... Kurwa, nie zmieniłem broni. I te pojebane krzykaszki drą tylko ryja. Nie mam za dużo tych butelek, to na razie nie będę może świrował. Ale jak ja mam się tam dostać? To on jest tam? Na pewno? Czy nie? To jest tylko punkt chyba. To nie jest ten. Czy tam jest kamień? Nie, tam kamienia pewnie nie ma, bo on nigdy go nie było. No byłem tu kurwa wszędzie. Lester. Oj nie, nie, sorry. No oddam ci ten dokument.
Zapomnijmy.
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
E? Co za chuje? To co ja tam dostałem? Telekineza? Telekinezę dostałem tylko.
Jak mam dosięgnąć tego kamienia?
Mistrz Y'Berion zwykł mawiać: uczeń próbuje przesuwać przedmioty rękami i nogami. Mistrz porusza je siłą swego ducha. Chodźmy.
No. Gdzie? Ale ja muszę... A! Kurwa, to telekinezą będę mógł zwalić ten słup. Na pewno. Czaisz?
Chodźmy.
Ale gdzie mamy iść? Ja chcę mój kamień ogniskujący. Gdzie on jest? Tam? Czy on jest tam, gdzie był ten? Brakuje ci 5 punktów max. Co? No, aby użyć tego przedmiotu. Ja pierdolę. Muszę się cofnąć do tego spierdolonego obozu i kupić. Teleportacja do magów wody. U magów wody to było? Gdzieś chyba u magów wody, nie?
Znalazłem kamień ogniskujący w
O Jezus.
Musisz jeszcze odnaleźć. Ruszaj w drogę. Widzę, że wykorzystałeś.
Znalazłem... Spotkałem...
Świetnie. Jesteśmy. Nie ustawaj w wysiłku.
Znalazłem...
Nie sam. Brakuje jeszcze. Oddałeś naszej
Ile kurwa expa, ty?
Obyś wrócił cały.
Przesada. Który to może mnie nauczyć? Chyba ten na dole. Kronos, przestań jarać blanta. Ja pierdolę. Wszyscy siedzą tu i jarają blanty. Wyrzucił takiego większej mocy magicznej.
Potrzebuję większej mocy magicznej.
Mogę ci pokazać, jak zwiększyć
Mana plus 5. Dobra, dam jeszcze... Dam do 20. Żeby nie było. Handel i chciałbym zwój, kurwa... Ty, ale w sumie mogłem założyć też tylko pierścień, nie? Ale chuj. Ale nie miałem kupionego, wiesz? Także i tak musiałem się tu wrócić. Sopel lodu. Grom, sopel lodu. Nie ma tego. Nie ma teleportu, to tylko jeden miałem? Teleportacja do magów wody. To nie wiem, czy to jest scroll, czy to jest teleport, kurwa, czy to co to jest, czy to jest pojedyncze, czy to nie jest pojedyncze. To mógłbym tej telekinezy próbować użyć na tym. Chcę się tam wrócić? Z kolei do telekineza. Nie. Co ja żem zrobił, kurwa? 5, no. No i co? I co ja teraz muszę zrobić? Muszę na jakiś obiekt nakierować, czy co? Nie wiem, no. Da się to skończyć dzisiaj? Tak, ja będę grał. Może jego muszę wrzucić. Tylko co ja mam zrobić z tym? Może muszę iść gdzieś wyżej tam. Żeby widzieć ten kamień albo coś. No bo jeżeli ten kamień, kurwa, najgorsze jest to, że nie wiem, czy on tam jest w ogóle. I bo go nie widzę przecież. Oni mówią, że to wygląda jak ten piedestał pod kamień. Ale skąd ja mam kurwa wiedzieć, czy on tam faktycznie jest, no. Dobra, idę na górę zobaczyć. Może tam trzeba z innego punktu wejść. Czekaj, ten poziom mi coś pokaże? No jest, patrz, kurwa. Tylko jak mam tam wejść? O, jest. Dobra. Oż, kurwa, pa. <laughs> O kurwa, jakie czary! <laughs> Dobra, i co teraz?
Gdzie on jest? Spadł czy co? Czy wziąłem go w końcu? Nie wiem, czy spadł, czy go kurwa wziąłem. Nie mam go w ekwipunku. Bonus do siły. No nie wiem, może spadł gdzieś na dół, kurwa. Jebaniec. Idę zobaczyć. O, jest.
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
<laughs> Tak, ktoś mi sprzedał dzisiaj tego exploita ze skakaniem. Zobacz, pa. I możesz kurwa napierdalać jumpy i kurwa ogień. <laughs> Ale bez kitu exploity niczym w Elden Ringu, no.
Znalazłem kamień ogniskujący w górskiej fortecy.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Jordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Spoko.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie, ale barierę utworzyło 12 magów. W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
Pójdziemy do starego obozu i zrobimy biznes.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami, ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
O, <laughs> tak myślałem.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
Okej.
No dobrze, spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować.
Ta.
Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden, tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży. Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji.
O.
Obyś wrócił cały.
Rozdział 4. Xardas. Dobra, najpierw muszę iść do tego ciołka tu. On coś dla mnie ma.
Witaj.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
A, chodź, chodź.
O.
Nasz przywódca opowiedział mi o twoich bohaterskich czynach. Cały nasz obóz, ach co ja mówię, cała kolonia powinna ci być dozgonnie wdzięczna. Przyjmij tę skromną nagrodę w uznaniu twoich zasług.
A co on mi dał?
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Mam nadzieję, że jakieś butelki, chyba butelki, no. Idę jeszcze do tego. I muszę iść po coś do picia zaraz. Także zrobię sobie chwilę przerwy.